Zaznajomić, jak to wygląda i rzeczywiście samo odczytanie tego Braille'a nie jest takie proste. Um, sam Braille to zbiór sześciu kropek, które mogą być aktywne lub nieaktywne. Tak jak Państwo widzą, takie zbiory są ułożone w grupy, przez co można je łatwiej odczytać. Um, takich kombinacji jest sześćdziesiąt cztery i co ciekawe, są to dokładnie te same znaki, które e, na przykład kodują tekst czy równania matematyczne, jednak sam format tego pliku mówi nam, że jest to utwór muzyczny. E, to jest tylko jedna, jedna opcja, bo fajnie jest wyświetlić takie coś. Możemy to też wyświetlić na takim monitorze brajlowskim, gdzie jest to takie mechaniczne urządzenie, które ma takie hmm, bolce, które wyskakują i automatycznie zmieniają się, przez co to też jest zapis Braille'a. Ale to chyba później pokażemy. Ten utwór wyświetliliśmy, jednak możemy go również edytować. Nie jestem może muzykiem, ale próbuję, spróbuję jakiś utwór skomponować. To ja teraz wpisałem ten utwór z klawiatury, jednak to samo możemy zrobić za pomocą właśnie takiej klawiatury dla niewidomych. I przetłumaczymy ten utwór na muzykę.
Braille document has been translated to music.
Następnie możemy go odegrać.
Pause. Play.
Coś się zmieniło. Um, będąc, tak badając problem niewidomych, udaliśmy się do szkoły w podpoznańskich Owińskach. Jest to ośrodek dla dzieci niewidomych, gdzie poznaliśmy właśnie problemy dzieci niewidomych, skontaktowaliśmy się z ich nauczycielami, z ich rodzicami. Podpowiedzieli nam, w jaki sposób dziecko korzysta z komputera, a dziecko niewidome korzysta z komputera. Nie dzieje się to za pomocą myszki, ponieważ osoba niewidoma nie zobaczy kursora, jednak używa z powodzeniem skrótów klawiaturowych. Jest w stanie też nauczyć się klawiatury komputera po prostu na pamięć. Dlatego posługując się skrótami klawiaturowymi jest w stanie na przykład chodzić po naszym programie. Specjalnie do tego przystosowaliśmy naszą aplikację. No i także usłyszeli Państwo kilka poleceń głosowych lub informacji głosowych, które informują osobę niewidomą, że coś się stało, że jakaś akcja została wykonana.
Przejdziemy do modułu edukacyjnego.
Tutaj możemy, możemy od, nauczyć dziecko niewidome właśnie podstawowych sześciopunktów Braille'a. Widzimy tutaj gamę muzyczną, możemy odgrywać po kolei poszczególne dźwięki gamy i w tym samym momencie dany sześciopunkt, który odpowiada temu dźwiękowi, zostanie wyświetlony na monitorze braille'owskim. Tak jak już kolega powiedział, to jest takie urządzenie, które ma bolce w miarę przechodzenia, czy to kursorem po jakimś tekście, czy właśnie tutaj w tym miejscu naszej aplikacji, te bolce formują odpowiednią kombinację na, na tej linijce.
Spróbujemy odegrać kilka dźwięków.
Kiedy już dziecko niewidome skojarzy właśnie konkretny sześciopunkt Braille'a z danym dźwiękiem muzycznym, może przetestować swoją wiedzę w grze, którą zaproponowaliśmy również w naszym systemie.
Type your name and start game.
Widzimy tutaj spadające z nieba nutki, jednocześnie odgrywa się dźwięk muzyczny i na monitorze braille'owskim jest wyświetlony dany sześciopunkt. Zadaniem grającej osoby czy grającego dziecka jest wpisanie poprawnego, poprawnej kombinacji sześciu punktów Braille'a na czy to linijce braille'owskiej, klawiaturze braille'owskiej, czy to na klawiaturze komputera. No i w ten sposób zdobywa punkty. Może, może coś wygrać.
Congratulations! Your score is...
Zero.
Nie tym razem.
Zaprosiliśmy dwójkę dzieci niewidomych do przetestowania naszego systemu. Co się okazało? Dzieci miały naprawdę dużą radochę, żeby w ogóle w coś pograć, ponieważ takich gier czy takich prostych układanek bardzo brakuje.
Zaproponowaliśmy jeszcze taką zabawę dla bardziej może zaznajomionych już dzieci z tym muzycznym braillem.
Click here to
Widzimy tutaj zdjęcie tego właśnie urządzenia, o którym wcześniej mówiliśmy. Na dole na czarnym pasku jest zestaw bolcy, które się wysuwają. To jest taki monitor braille'owski. To urządzenie jest połączone jednocześnie z klawiaturą. Sześć przycisków do góry, każdy z tych przycisków odpowiada konkretnemu punktowi w tym sześciopunkcie Braille'a i wciskając odpowiednią kombinację tych klawiszy tworzymy te sześciopunkty. Tutaj możemy właśnie grać na tej klawiaturze braille'owskiej, dokładnie tak, jakbyśmy to robili na klawiaturze na przykład pianina. Wciskając te, te, te przyciski, te kombinacje sześciopunktów, odgrywają się dźwięki, możemy komponować własne utwory, czy chociażby się bawić. Tak jak kolega wspomniał, tych zabaw dla dzieci niewidomych jest też ciągle za mało i brakuje, także może nam się to wydawać, że to są takie proste, proste gry i na pewno dzieci widzące by się Długo nimi może nie pobawiły, natomiast dla dzieci niewidomych jest to, jest to duża radość.
Samą muzykę trzymamy za pomocą, właściwie przechowywujemy za pomocą formatu Music X M L. Jest to taki format tekstowy, X M L-owy, który pozwala zapamiętać każdą informację muzyczną i jeżeli chcemy go przesłać przez internet, na pewno nic nie straci. Tak, tak. Zaraz zademonstruję, zademonstruję, że to rzeczywiście działa.
You are in Music Sheet tab. Oh, please choose X M L file and click Open. X M L file has been loaded.
Taki plik X M L-owy możemy odegrać. Będzie to troszkę bardziej skomplikowany utwór.
You are in Recognized Music tab.
Będzie to trochę bardziej skomplikowany utwór niż słyszeliśmy wcześniej.
Play. Stop.
Możemy wczytać także plik.
You are in Music Sheet tab.
Możemy wczytać także plik MIDI. Następnie chcielibyśmy przejść do internetowej biblioteki. Aby to zrobić, rozpoznam jeszcze jeden utwór.
Please choose an image file and image has been loaded. Recognize. Your image is recognizing. Im
Możemy ten utwór również odegrać.
Stop. Stop.
Jest to Mazurek Dąbrowskiego. I tak możemy rozpoznawać każdy utwór. Może się nasunąć pytanie, czy to rozpoznawanie jest dokładne. Nie zawsze jest to sto procent, ponieważ jest to rozpoznawanie obrazu, zawsze mogą być jakieś zagięcia, jakieś plamy, jakaś, jakiś cień. Wszystko wpływa na jakość tego obrazu. Jednak jeżeli jest to dobry obraz, powinno się wszystko rozpoznać. Zawsze można ten utwór później przetłumaczyć na Braille'a, poprawić go i tak z nim pracować. Wyślemy, wyślemy ten utwór do internetowej biblioteki.
To login, please type your email address and password and click Apply. Apply. Please wait.
Jest to takie miejsce umieszczone w internecie, które
You are in Music Library. To see your tracks, go to Public Tracks tab. To see public tracks, go to Public Tracks tab.
jest to takie miejsce, które w internecie trzyma te utwory muzyczne. Ale dlaczego? Zastanówmy się. Bibliotek brajlowskich jest tylko kilka w Polsce. Jeżeli osoba niewidoma chce taki utwór uzyskać, musi pojechać do, do tej biblioteki brajlowskiej.
i no nie skseruję tego utworu. Braille'a się nie da tak prosto skserować jak zwykły utwór. Natomiast jeżeli ten utwór byłby przechowywany za pomocą jakiegoś formatu elektronicznego, można by go było łatwo wydrukować. Przesłałem utwór, jest on tutaj, tymczasowo nienazwany, jednak tą nazwę można łatwo zmienić. To są moje utwory, które mogę upublicznić. I teraz za pomocą takiej gwiazdki wiem, że ten utwór jest dostępny dla całego świata, dla wszystkich użytkowników naszego systemu, przez co mogę go znaleźć w publicznych utworach. I te publiczne utwory są tutaj przechowywane w postaci pliku X M L i pliku graficznego. Także e, nawet jeżeli coś było nie tak, to cały utwór mogę odzyskać bez, bez żadnych naleciałości. Dla przykładu ściągnę e, na przykład Frere Jacques, Panie Janie, i ten utwór się załadował. Dalej możemy z nim pracować tak, jak on był, tak właściwie został ściągnięty na nasz komputer. Możemy go rozpoznać, wydrukować i po kilku sekundach zamiast biegać do biblioteki możemy pracować z tymi nutami. Przedstawimy jeszcze krótki film, jak działa drukowanie, jak działa drukarka brajlowska, ponieważ jest to dość ciekawe urządzenie. Dlatego nie każdego niewidomego stać na taką drukarkę. Jednak aby przetłumaczyć coś, czy wydrukować w Brajlu, no jest to niezbędne. Często osoby niewidome używają komputera, który czyta ekran, co też jest bardzo pomocne. Przejdziemy zatem do prezentacji. Opowiedzieliśmy już o bibliotece nut. I ta biblioteka, czyli to miejsce dzielenia pasji muzycznych, jest właśnie takim mostem łączącym osoby niewidome i osoby widzące. To znaczy sama muzyka jest takim środkiem. Według badań naukowych osoby niewidome mają większe predyspozycje do wykształcenia słuchu absolutnego, przez co mają większe predyspozycje, aby zostać profesjonalnymi muzykami. Także pomyśleliśmy, że muzyka, czyli dźwięki, które słyszą naokoło, to jest najlepsze, najlepszy środek, żeby do nich dotrzeć. Mogą Państwo pomyśleć, że jest to problem bardzo mały. Jednak na pewno znają Państwo takich muzyków jak Ray Charles, Stevie Wonder, Andrea Bocelli. Są to muzycy, ale jednocześnie osoby niewidome.
Ważną częścią całego systemu Tramubration jest aplikacja na telefony komórkowe. Nie wszyscy wiedzą, że osoby niewidome bardzo dobrze radzą sobie z telefonem komórkowym. I to nie tylko takim specjalnym przeznaczonym dla nich, ale także takim, z którego my korzystamy na co dzień. Wykorzystują oni nawet bardziej skomplikowane aplikacje, a chociażby pisanie es em esów idzie im szybciej niż nam. To właśnie specjalnie dla nich została napisana aplikacja na telefony komórkowe. Głównie chodzi o to, aby za pomocą telefonu komórkowego zrobić zdjęcie czarnodruku nut, takie jak mam tutaj teraz, a potem przetłumaczyć to i móc odsłuchać na telefonie komórkowym za pomocą pliku muzycznego MIDI. Pojawił się problem, ponieważ osoby niewidome nie są w stanie samodzielnie wykonać prawidłowo zdjęcie. W celu rozwiązania tego problemu stworzony został specjalny statyw. To jest ta przenośna, lekka konstrukcja. Można ją bardzo łatwo przytwierdzić do stołu. Jest przystosowana do czterech podstawowych i spotykanych na co dzień formatów kartek: A cztery, A pięć, B pięć, A pięć. Teraz przystosuję ten statyw do formatu kartki A cztery. Jest to bardzo prosta i intuicyjna czynność, którą na pewno wykona osoba niewidoma samodzielnie.
Please set up a rack according to the paper size and put your mobile device into a basket.
Jak Państwo widzą, statyw wyposażony jest we własne źródło światła. Pomaga to zwiększyć, polepszyć jakość zdjęcia, na przykład chociażby eliminując cienie. Również statyw wyposażony jest w komunikaty głosowe. Służy to poinstruowaniu osoby niewidomej, jakie czynności ma wykonać. W przypadku, kiedy statyw oraz aplikacja kierowana jest do dzieci niewidomych, poprawia to komunikację z dzieckiem, dlatego że taki komunikat może nagrać na przykład matka dziecka. Teraz pokażę krok po kroku, jak to działa z naszą aplikacją telefony komórkowe. Wiem, że nie jest to dobrze widać, dlatego na końcu pokażę to jeszcze raz w postaci filmiku krótkiego. Uruchomię tutaj aplikację, którą mam nagraną na telefonie komórkowym Michała. I to jest bardzo prosta czynność. Umieszczam telefon w naszym statywie. Za pomocą jednego przycisku uruchamiam aplikację. W tej chwili aplikacja